Zgodą generała Wojciecha Jaruzelskiego sprzedano, łamiąc ustawę o ochronie dóbr kultury i ustawę skarbową. Najmniej cenne są na Zamku Królewskim w Warszawie i w muzeum we Wrocławiu. Ze względu na przedawnienie prokuratura wojskowa umorzyła postępowanie.
Lubiąż, niewielkie miasteczko koło Wrocławia. Pod klasztorem cystersów są lochy i podziemna poniemiecka fabryka broni. 11 lat temu służby specjalne Ministerstwa Spraw Wewnętrznych poszukiwały dojścia do fabryki, gdzie miał być ukryty skarb III Rzeszy. Przez przypadek natrafiono na zbiór złotych i srebrnych monet sprzed kilku wieków. Najstarszy dukat pochodził z 1590 roku. O skarbie wiedziało tylko kilka osób. Dla zatuszowania sprawy, o której było coraz głośniej na Dolnym Śląsku, MSW przekazało 89 monet Muzeum Wrocławskiemu, mówiąc, że to cały skarb. Pozostałe 1265 monet trafiło do Warszawy, do kasy pancernej MSW. Najcenniejsze monety służby wywiadowcze sprzedały na zachód.
Zgodę na sprzedaż znalezionych w Lubiążu monet wyraził generał Jaruzelski. Zastrzegł jednak, że uzyskane walory ze sprzedaży tych monet mają być przeznaczone albo na konto budowy pomnika Matki Polki, względnie na potrzeby Centralnego Szpitala Klinicznego Wojskowej Akademii Medycznej. Pragnę tutaj dodać, że jak zeznał generał Jaruzelski, był przekonany, iż swoją decyzją nie narusza żadnych norm prawnych.
Monety sprzedawane były przez agentów wywiadu trzykrotnie. W 1983 roku 760 srebrnych monet kupił podstawiony kupiec z Warszawy. 2 lata później 7 złotych i 21 srebrnych monet agenci sprzedali w Wiedniu. Rok później 8 złotych i 15 srebrnych kupił student z Wojskowej Akademii Politycznej major Aleksander Bołtunow. Pieniądze ze sprzedanych monet trafiły na konto służb specjalnych, a nie Centrum Zdrowia Matki Polki, jak obiecywano.
Jest to największy ze znanych skarbów z tej epoki znalezionych na Śląsku. Poddany w całości badaniom naukowym poinformowałby nas, jakimi monetami, jakimi pieniędzmi posługiwał się mieszkaniec wsi małego miasteczka śląskiego, który te monety złożył w klasztorze na przechowanie, gdy dowiedział się, że armia pruska przekroczyła granicę Śląska.
Monety, których nie sprzedano przez 10 lat, leżały w kasie pancernej MSW. Odkryto je przypadkiem przy reorganizacji resortu dopiero 2 lata temu.
Niestety najcenniejsze monety zostały sprzedane przez wywiad na zachodzie i nie możemy już ich odzyskać. Udało mi się pięć sztuk odszukać w katalogu aukcyjnym wiedeńskiej firmy numizmatycznej i jest to jedyna wiadomość, jaka jest w tej chwili dla nas dostępna. Były to bardzo ciekawe i monety, które by wzbogaciły nasze zbiory numizmatyczne.
Skarb ten miał ogromną wartość historyczną jako całość. Jego częścią był największy zbiór monet francuskich odnaleziony na polskich ziemiach. Sprawą zajmowała się Wojskowa Prokuratura w Warszawie, jednak ze względu na przedawnienie